Teraz y, trudna sytuacja w pasiekach. Pszczoły w ulach giną z głodu i zimna. Późna wiosna sprawiła, że miodu rzepakowego raczej nie będzie. Jadwiga Jarzębowicz.
Pszczelarze z troską obserwują pasieki. Długa zima zaszkodziła pszczołom. Wiosenne chłody są jeszcze gorsze.
A najgorzej, jak jest temperatura taka cztery pięć stopni, pszczoła jak wyleci, to już do ula nie wróci, bo krzepnie, zimno jest.
Co to znaczy pszczoła krzepnie?
No umiera.
Złudne ciepło obudziło pszczoły już w lutym. Rozpoczęło się intensywne karmienie larw, a potem znów przyszły chłody.
Pszczoła ogrzewała te larwy i nie przechodziła na następne ramki z jedzeniem i zaczęła ginąć z głodu.
Pszczoły na próżno szukają pyłku kwiatowego. Pierwsze leszczyny zmarzły. Na rzepak też nie ma co liczyć. Zanim ten rzepak wyrośnie i zakwitnie dla pszczół, będzie już za późno. Miodu z tego nie będzie.
Jeśli w Polsce dość dużo padnie pasiek, sześćdziesiąt do pięćdziesięciu procent, może więcej, może mniej, to w tej chwili to jeszcze tak szacujemy, bo wszyscy robimy przeglądy w pasiekach, to będzie bardzo ciężko odnowić tą pszczołę.
Polski miód kosztuje w hurcie około trzech tysięcy dolarów za tonę. Znawca rynków rolnych Tomasz Berbeka zapewnia jednak, że miodu nie zabraknie i to znacznie tańszego.
Najbardziej poszukiwanym przez dystrybutorów krajowych jest miód chiński, którego cena wynosi około osiemset dolarów za tonę.
Egzotyczne kraje tropikalne proponują miody tańsze nawet od chińskich, dopuszczalne na unijnym rynku z dodatkiem, choćby niewielkim, krajowych miodów. Będzie więc słodko, choć na pewno nie polskim pszczelarzom. Fakty Jadwiga Jarzębowicz.